Oszukane Bedwarsy. Każdy lubi oszukane Bedwarsy. Zaczynamy gierkę. Bardzo zmienili, bo kiedy ostatnio grałem, to nie pamiętam, <laughs> ale zawsze się zbierało srebro. Teraz się zbiera tylko złoto. Zobaczcie, shop inaczej wygląda. Wszystko się zmieniło, jeśli ktoś grał kiedyś, to pamięta te piękne czasy. Bardzo fajna giereczka. Niedawno pobrałem. Już się nauczyłem jak profesjonalista. Przepraszam, że teraz rzadko będę do was mówił, bo człowiek nie gada tylko mówi. Bo będę się skupiał. Nie, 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 nie. Trzeba rozwalić most. I so sorry. Ale każdy doskoczy pewnie. Ja słaby jestem w parkurach. Jak mówiłem, każdy doskoczy. Za diamenty było można tak i to kupować. Teraz oni to wszystko zepsuli. Ja nie jak mam łuk. O kurde. Jaki typiarz. Boję się Son Goku. Ja! Udało mi się. Nie, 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 nie. Ja tak będę skampiony. Całą rundę. Przepraszam. Nie doładowałem sobie, oglądałem. No skąd? No przecież się buduje. Halo. Jak? Robię następną rundę, widzowie. Jak widzicie, oszukane Bedwarsy. Ale jedno z nich fajne. Bo tu wybieracie, losujecie, widzicie, co możecie dropnąć tutaj. Możecie dropnąć. Teraz są oczy, wełna, złote jabłko, pomocnik, ściana i ten.
Jak to się nazywa? O, krata. Można oczywiście podczas rozgrywki. Tutaj się ma klucze. Tak, ale ja ich nie chcę. O, ściana, ściana jest bardzo dobra. A tak, jednak ściana, a nie wełna. Bardzo przepraszam. Się tak pomyliłem. Ktoś tam podjeżdża. Nie, no już zniszczone. Chodź tu. Dym. Nienawidzę tych typów. Zawsze muszę podjeżdżać. Ja im nie pomagam. Ja! Pomóżcie! Bij ich, nie mnie. Każda moja runda, obiecuję, czyli nie każda, ale większość, była wygrana. Przepraszam, że teraz mi nie idzie. Ale to jest bardzo, bardzo dziwne. Będę mówił trochę głośniej, bo mnie czasami dobrze nie słychać. O nie, teraz są japońskie. Japońskich nie lubię, bo one są bardzo trudne. O, od razu mam start na złoto. Kupuję łuk, bloki i oczywiście firebola. Niszczy i podpala rzeczy. Ostatnio, kiedy była runda, to właśnie tutaj chyba wygrałem albo przegrałem. Byłem jeden. Ponoć powinienem zginąć. Jak widzicie, już nas zniszczyli łóżko. No to możemy powiedzieć, że pewna przegrana. Nie, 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 nie zużywaj, nie zużywaj. Zostałem sam jeden. Walimy kloca. Budujemy się trochę. Oczywiście robimy bridge'a. Budujemy się. Budujemy się, państwo. Panie i panowie.
Gdyby się udało. Nie, to się nie uda. Może? Ja nie mam shifta. Shift wygląda tak. Nie mogę marnować tych bloków. Bo będą bardzo ostro przydatne. Mam łuk, mogę się bronić. Dobra. Widzowie. To jest bardzo ostateczna chwila, widzowie. Jak mówiłem, będę głośno mówił, bo mnie za bardzo nie słychać. Moje itemy to są takie rzeczy. Teraz nie pamiętam, jak się zmieniało. Kupiłem sobie więcej bloków, widzowie. Mam też u góry itemy, ale ich nie chcę marnować. Nie wiem, po co robię schodki, ale okej. Tam się buduje, nie trafię go. Gdybym miał firebola. O nie. Wszyscy jest 1 versus 1 versus 1. Ja wolę zrobić taką chatkę. Teraz dzięki chatce. A! Nie, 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 nie. O nie, biją mnie bloki. Zwycięstwo, widzicie? Zwycięstwo, widzowie.
Jak zwycięstwo? Uuu, to jestem ja na samym dole. Następna runda. I mam lekko tutaj dobrą wprawę. O, bloki, bloki. Oczywiście robimy tak. Zniszczyli łóżko. Jakie chamy. A my prostaki. Nie do was mówię, widzowie, tylko do tych tutaj. Bo mocno mnie wkurzyli. To będzie mi potrzebne złoto. To będzie mi również potrzebne. Ja już się boję. Bo możemy szybko, bardzo szybko odpaść. Zatrzymam sobie troszkę złota. O! To jest bardzo opłacalny biznes. O! Tak szybko leci. Dobra, głupek. Głupek z niego. Właśnie sobie spadł. O nie, ja nie mam łuku. Ja nie mam łuku. Na wszelki sobie kupię Ender Perłę. I to. Zobaczcie, zawsze jak skaczę, robię zwycięstwo. Powrót do lobby.
Bardzo zniszczyli sobie grę. Latające, podwójne. A dawaj pary. Bo nie grałem jeszcze par. Ani solo. A solo ja bym na pewno przegrał. Mogę być jednym z nich. Podejrzewam, że typ obczaja. Co on właśnie zrobił? Robię dymiarę. No, siema, typie. No nie! Nie no, jakie gówno! Kurwa! Dziękuję wam za odcineczek i bardzo do widzenia.
Subek mile widziany.